Siemano, dzisiaj gramy w Minecrafta. To jest nowy świat. Idę teraz sobie tu iść. Nie ma tutaj nic do jedzenia jak zwykle. Łódź tutaj jest, może coś znajdę w tym. A to jest chyba opuszczone, mi się wydaje. Chyba nic tutaj nie znajdę zgadnego. Zobaczę tam, czy jest coś. Moim zdaniem to chyba nic nie ma tutaj, mi się wydaje. No. Halo? A tutaj jest skrzynka. Dobra, jest jedna tylko niestety. O, szmaragdy! Akurat przetrawiło mi się szmaragdami. Zaraz, co to jest? A czekaj, ja to pierwszy raz widzę niestety. Co to jest? Biorę żelazo, bo żelazo też się przyda. Żelazo też się do czegoś przyda. I to. No dobra, ja nie umiem tak przyciągać. Dobra. Mamy to. Czy potrzebował z tego drewno? A ta skrzynka już jest do niczego. Ja nie chcę skrzynki. Porozwalam, bo potrzebuję na pewno drewno. Drewno zawsze jest potrzebne. Dobra. Idziemy teraz zabrać następne. A po co mi tu śnieg? Dobra, rozwalę ten śnieg najpierw. I tutaj to przechodzę. Spadłem. Ja już myślałem, że utknąłem tu. Ja sobie się wystraszyłem, że już utknąłem tutaj. Tak się zestresowałem. Dobra, rozwalamy ten cały statek, bo najpierw potrzebuję drewno. Okej. Spadłem. Ej! Jezu. Łódkę sobie później zrobimy. Na razie nie potrzebujemy łódki. <laughs> No właśnie, po co nie schodki? Ja nie chcę schodku. Ja nie chcę schodków, mówię. <laughs> Oh my God. Dobra. No. Dobra, musimy się stąd wydostać już z tego.
Czy to coś się przemieszcza? No nie. Jak się mam przemieścić tu? Skąd to się tutaj wzięło? Nie chcę spadać, proszę pana. Dawaj tutaj. No. Gdzie to jest ryba? No, chodź ty tu, rybo, no. Zaraz tutaj cię złapię, no. Chodź tu, do. Zignorowałaś mnie już. Rybo. No, po prostu zginę zaraz, to nie wytrzymam! Żeby tutaj nie ciągle latają. Już nie mogę złapać, no. Nie wiem. Mam tylko jedną rybę. Po co mi jedna ryba? Najpierw to ja muszę znaleźć jedzenie. A picie to po co mi? A tutaj akurat są ryby. Kolejna ryba. Szybko, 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 szybko. Dobra. Już tutaj chyba będą. Tylko przeczucie. Co to jest? Nie, tutaj nie znajdę ryb. Tutaj nie znajdę ryb. Nie ma takiej opcji. Tu nie znajdę ryb. To tutaj gdzieś będą. Nie było to gdzieś tutaj płynęły, nie wiem gdzie. A tutaj jest tutaj nie wiem gdzie. No chodźcie tu do... Ja zaraz dostanę, naprawdę. Najpierw nie, bobejki, okej, teraz wracamy tam. No gdzie jesteście tu ryby, no? No co to miało być? Gdzie? Dobra, jest następna, jest następna.
Nie no, dawaj, dawaj, dawaj! Zginę. Oh my god. Muszę szybko to pójść, bo zginąłbym i tak. Ale szybko to czułem. Gdzie to jest? To gdzieś tutaj chyba musi być. A nie, przy tym, przy tym, przy tym. No dobra, nie znajdę chyba tych rzeczy, nie no. Nie wiem, już tam szmaragdy. Przecież to jest po drodze, mi się ciągle zdaje.
Dobra, na spokojnie, poszukamy sobie tych rzeczy. Mam nadzieję, że to znajdę. A co zrobimy sobie z tym? Ne. Dobra, ale niedźwiedzia nie będę atakował, nie zabiję na pewno. Dobra. Szukamy sobie tych rzeczy, może... Albo sprawdzimy w tym statku, może zabierzemy te drewno może ze sobą. Bo tam te straciliśmy właśnie. No straciłem niestety. Jakimś cudem się tam zdusiłem. Tylko jedno tu jest. To bez sensu chyba będzie. No my god. To chyba będę musiał poszukać nowej łodzi. No chyba, że to znajdzie się jeszcze jakaś skrzynka, a może nie. Nie wiem, jak to... Czy ja w ogóle to doskoczę tam kiedyś? Czy kiedyś to doskoczę? W ogóle. Ale tam nic nie ma poza tym, to po co ja tu włażę? No to po co ja tu włażę poza tym, to... Daj mi najpierw zebrać drewno, bo muszę zabudować sobie domek. Dobra, dawaj mi te drewno tu, a nie. Dobra, co tu? No, chodź tu. Nie, ja tego nie chcę. Przepraszam bardzo. No, spadaj tam, no nie. O. Proszę bardzo nie dawać. Dobra. A po co mi płotki to poza tym do domu? To się tu tak naprawdę rozbił chyba. Dobra, poszukamy sobie tutaj jeszcze czegoś. To znaczy to tak idealnie wygląda się, jakbym szedł. Ale chyba będziemy tego śniegu, to bez sensu. Dobra, szukamy sobie rzeczy. A grzyb? Może zrobię sobie zupkę wtedy. Dzięki temu. Zrobię sobie zupę. Jeśli tylko znajdę czerwony jeszcze grzyb. Jeśli znajdę czerwony grzyb. Chyba że teraz mogę zrobić to. Tylko że ja nie mam zbyt za dużo drewna, to więc muszę tam wrócić się pod tym. Dita nie chcemy. Neura. Neura, bo nie, i tak nie chcemy Dita. Wracamy na ten się statek, bo... Może tam znajdzie... I tutaj jednak sobie zaczniemy od tego. Tam już nie musimy wracać, bo i tak to będzie tylko po jednym niestety to ja, a ja nie cierpię po jednym. Całe drewno spróbujemy najpierw wykopać!
Dobra, kopnij tutaj. A co ty? Dobra, dawaj mi ten drewno, bo jestem zły. Dawaj mi tu więcej tego drewna, bo będę zły. Dawaj mi to drewno. A nie. Dawaj mi drewno, bo będę zły. No, akurat dziękuję i kopiemy sobie jeszcze tego więcej. O, zaczynam być głodny, ale zaraz zrobimy sobie. Chyba, że mogę zjeść tego. Chyba, że mogę zjeść grzyba. Nie, nie mogę zjeść. Ale pisało, że mogę coś z tego zrobić, no więc mogę zrobić tą miskę i zupę, czyli chyba z tego grzyba chyba będzie git chyba. Chyba z tego da się to zrobić. Idę sobie wykopać te mini drewno. No. Co to miało być za dźwięk? No, dawaj mi ten drewno. No. Tego się nie da. O, o. Nie da się tego niestety. Dobra. Znikaj mnie napiszcie, bo to też się może. Dziwne. Akurat. No i to mamy. Skąd tutaj zleciały patyki? Ile patyków mamy? Dwa. Dobra.